Moja obecność tutaj to nie przypadek, wszak nie spotkamy się na meczu piłkarskim, a zapraszam Państwa na aktualności filmowe, w których porozmawiamy naturalnie o piłce nożnej, ale także o filmach, serialach. Zapraszam bardzo serdecznie, Piotr Glamowski.
Co ciebie popchnęło właśnie do tego, żeby ten cały sport przenieść jednak na ekran?
Pieniądze.
Nie patrzmy na oceny krytyków,
Otworzymy to kiedyś. Tak.
Nie patrzymy na oceny krytyków, nie?
powiedziała grupa krytyków.
Patrzę na waszą ocenę.
Piłka nożna wcale nie jest najważniejsza.
Nie, no najważniejsze jest kino.
Będzie na co czekać.
Dzień dobry, gdybyśmy byli na stadionie, to pewnie zrobilibyśmy falę, ale się powstrzymamy. Powstrzymamy się, więc po prostu witamy w programie.
A jest z nami Piotr Glamowski, czyli dziennikarz sportowy i autor filmów dokumentalnych.
Dzień dobry.
Witamy Was dzisiaj w odcinku sportowym, gdzie pogadamy trochę o piłce nożnej, ale też jednak dalej o filmie, o serialu, co te dwie dziedziny łączy, a co jednak trochę dzieli.
No właśnie, więc ja mam pytanie na start. Gotowy? Rozgrzany?
Gotowy, rozgrzany, <laughs> rozgrzewka była intensywna, więc...
Gwizdek.
Dribbling, gwizdek. Filmy sportowe nie są tylko i wyłącznie o sporcie, więc o czym?
Ojej, wydaje mi się, że tak jak filmy, tak sport wyjaśnia świat. Myślę, że każdą rzecz na świecie, która się dzieje, możemy wyjaśnić poprzez sport, tak poprzez film. To są takie dwa światy, które bardzo często też się przeszywają, ale wydaje mi się, że to też przede wszystkim rozrywka. Bo futbol to jest fantastyczna rozrywka, tak samo jak i film, doskonale o tym wiecie.
Rozrywka. Gdybyś mi chciał wyjaśnić świat, zgadzam się dzisiaj na to, żeby ktoś wyjaśniał mi świat, poprzez piłkę, to czego bym się mogła dowiedzieć?
Kto z kim gra?
Kto z kim gra, no wiadomo, te rzeczy wiemy.
Kto z kim gra? Poprzez piłkę. Oczywiście piłka nożna to nie tylko boisko, 90 minut, piłka i 22 chłopaków, którzy kopią albo kobiet. To coś znacznie, znacznie więcej. Wydaje mi się, że takim najlepszym przykładem, i to jest mój bardzo taki ulubiony przykład, to film Ręka Boga Paolo Sorrentino.
Ale weszliśmy.
O.
Pięknie!
Bene, bene, sì.
Con la mano.
Strzelił ręką.
Quel Dio ha segnato con la mano.
To była ręka Boga.
Ha vendicato il grande popolo argentino vessato dall'ignobile aggressione imperialista alle Malvinas.
Pomścił lud Argentyny. Uciskany przez przebrzydłych imperialistów na Malwinach.
È un genio, un genio!
Geniusz.
Nie wiem, czy znacie w ogóle tę historię, ale kiedyś Paolo Sorrentino ją wyznał. W ogóle nawet jak on dostawał Oscara za Wielkie Piękno, chyba to był 2012 albo 2013, już nie pamiętam, to
Mhm. Ekspert filmowy na sali.
To nam się podoba.
<laughs> <laughs> To w podziękowaniach podziękował między innymi Diego Armando Maradonie.
Diego Maradonie. Ręka Boga.
Tak jest. Historia Paolo Sorrentino polega na tym, że między innymi tak nie bezpośrednio, ale pośrednio Maradona uratował mu życie, bo w latach 80., kiedy Maradona był piłkarzem Napoli, Paolo Sorrentino był jego wielkim fanem, takiego całego i klubu. Dla Neapolu to było ogromne wydarzenie zawsze, kiedy Napoli grało jeszcze w składzie z Diego Armando Maradoną. Też to była bardzo przykra historia, bo rodzice Paolo Sorrentino namawiali go do tego, żeby pojechał z nimi gdzieś tam na działkę, na domek jakiś taki letniskowy. I on się uparł, że nie pojedzie, że zostanie, bo chce obejrzeć mecz. Jego rodzice pojechali, on został, jego rodzice zginęli, bo był wybuch chyba gazu, nie wiem teraz dokładnie jak to było. Między innymi też o tym opowiada ten film Ręka Boga, więc tak można też między innymi wyjaśnić świat, że ta piłka nożna ma wpływ na chociażby takiego wielkiego...
Opowiada trochę. Ratuje życie
Mhm.
Tak, ratuje życie, tak jest,
słynnym reżyserom.
Co by było?
między innymi. No ale też nie wiem, czy to do końca prawda, ale Sorrentino też mówił o tym, że poznał Maradonę, ale Maradona go w ogóle nie rozpoznał, więc to jest taki zawód.
No cóż.
A, nie ogląda filmów,
Też mógł być w
Tak.
klasyków włoskich współczesnych.
trudnym momencie swojego życia.
Nie wiadomo jak, tak.
Co za piłkarz, co za technika!
Jak mówimy o Sorrentino, to jest taki film typowo okołosportowy. To nie jest taki czysty sport na ekranie. I mam poczucie, że z tych wszystkich dyscyplin sportowych, jak chociażby, nie wiem, boks się pięknie na ekranie przejmuje, mamy Wściekłego Byka, mamy...
Teraz wyścigi.
Tak, mamy Creed'a, F1 super się przejmuje, koszykówka jakoś też jest bardziej wdzięczna. A że...
Piękne są. Nawet jest z Leonardo DiCaprio film o koszykówce, który nie jest tylko o koszykówce, ale o nałogu.
No właśnie, a ta piłka nożna jakoś jest tak mało wdzięczna ekranowo.
No właśnie.
Czemu?
Oh, myślę, że jest bardzo dużo bohaterów. To też trudno jest to ująć. Tak mi się wydaje, no bo jednak jeżeli mówimy o boksie, mamy jednego bohatera, mamy czarny charakter, jest to w miarę rozpracowane i w miarę
Za duża drużyna.
Bohater, antybohater.
łatwe do ułożenia. Natomiast w piłce nożnej tak, to wszystko jest, mam wrażenie, rozrzucone na wiele postaci.
Ktoś musi wygrać, ktoś przegrać. Nie da się zremisować.
Generalnie piłka nożna jest trochę zamknięta. Też zrobić dokument, teraz to się generalnie zmienia, bo jeżeli popatrzymy sobie na dokumenty, nie wiem, o Arsenalu, Tottenhamie, o Juventusie, te wszystkie produkcje, to troszeczkę ruszyło. Natomiast wydaje mi się, że w piłce nożnej też potrzebujesz takiego bohatera. Chociażby wracając do tego Maradony, ten jeden był dokument o Maradonie.
Asif Kapadia.
Con Diego iría hasta el fin del mundo, pero con Maradona no daría un paso.
Ale jeżeli chodzi o fabułę, no to nie wiem, no mamy, jest gol, właśnie jest gol, no i opowiada o piłkarzu, który przechodzi tam drogę, no ale było to zrobione, umówmy się, dość przaśnie, to była taka bajka.
Gol.
It is now quite a day for this young man.
It's my son. That's my boy, Santiago.
Często ta piłka ucieka w tą przaśność, bo chociażby właśnie Taika Waititi, Next Goal Wins też jest filmem bardzo takim <clears throat> przekoloryzowanym.
Być może. Tak. Z drugiej strony też jest pewien przełom i myślę, że to może być przełom, chociaż też jest w pewnym momencie przaśny Ted Lasso.
Bit of news from the other side of the Atlantic. AFC Richmond announced the hiring of their new manager, American football coach Ted Lasso.
You're an American who's now in charge of a football club despite possessing very little knowledge of the game.
Oh! I know that AFC Richmond is going to give you everything they got, win or lose. Or tie. Right, y'all do ties here.
Zwłaszcza piłkarskie momenty tam są
Trochę wchodzą.
Piłkarskim
najbardziej ciężkie do oglądania i pewnie
cringe'owe można nawet wręcz powiedzieć.
autentycznym fanom ciężko się to ogląda.
No, tak.
I też to jest bardziej około piłkarskie tematy są lepiej tam
Tak, że... Oczywiście.
Ale może też dobrze dodać jakiś inny wątek, tak jak na przykład w filmie, który pewnie też widzieliście, chociaż może się nie przyznacie, Podkręć jak Beckham.
wyeksponowane.
Mhm.
O, no tak, no ale to...
Że jednak coś tam jest za tym, nie? Że nie tylko...
To jest Keira Knightley, nie?
Tak, to jest Keira Knightley na boisku z dziewczynami.
Tak.
Co tak kręcicie nosami? Przecież to jest świetny film właśnie też o jakimś dojrzewaniu.
Genialne. 10 na 10.
No bo
Just move on up toward your destination. Though you may find from time to time complication.
to się aż prosi, żeby opowiedzieć o dojrzewaniu, o szukaniu tożsamości, o drużynie.
Oczywiście.
Jakby dużo jest tych napięć, ale zawsze musi być ten jeden, a jak go wybrać, nie?
No tak, a tym bardziej, że tych historii w piłce nożnej inspirujących, pokazujących drogę od pocybuta do milionera, no to jest mnóstwo, więc aż się prosi, trzeba się po prostu za to zabrać.
Mhm.
No właśnie, potencjał jest ogromny postaci też filmowych, ale ty przecież jesteś filmowcem, zająłeś się reżyserią właśnie filmów dokumentalnych. Sam zrobiłeś film o Górniku, czy też o Lukasie Podolskim. Co ciebie popchnęło właśnie do tego, żeby to, czym się zajmujesz, ten cały sport, przenieść jednak na ekran?
Pieniądze.
<laughs> Najlepsza z możliwych
Wiedzieliśmy.
Tacy!
odpowiedzi.
Żartuję.
Ale trochę nie.
Pasja, my robili coś na...
Ale chociaż coś wpadło?
Jeżeli ktoś chce zarabiać na filmach dokumentalnych, to niech nie idzie w tym kierunku.
O, wykreślamy. Wykreślamy. Z dziennikarstwa tam nie pójdziemy.
Musimy to wyciąć.
Natomiast mnie zawsze to ciekawiło i to też myślę, że dla mnie jako dziennikarza to jest bardzo cenna lekcja, żeby wejść do drużyny, żeby zobaczyć, jak ona funkcjonuje, bo my nawet będąc na stadionach, jako dziennikarze, jako komentatorzy, my jesteśmy w centrum wydarzeń, ale też nie do końca, bo nie jesteśmy w szatni, bo nie jesteśmy w gabinetach. I ja bardzo zawsze chciałem to zrealizować, chciałem od podszewki zobaczyć, jak taki klub funkcjonuje przez cały sezon. No i to się udało, to była bardzo cenna lekcja, bo też było zwolnienie trenera, też zobaczyłem jak, tak, przyszłego selekcjonera, więc to też jest paradoksalne, że trener Urban został zwolniony, a za chwilę zostaje selekcjonerem reprezentacji Polski.
No właśnie, emocjonalne.
Zobaczcie, Rafał, co można zagrać. Manu za plecy.
No Rafał, tyle to musisz mu dać.
Zobaczcie, jak wysoko stoją, ok?
No on chce biegać, no niech biega na wolne pole, aż się prosi.
Spróbujcie bezpośrednio od razu za plecy.
A jeszcze zobacz, nie ma Koutris, nie chce wyjść, a nie do niego.
W ogóle nie patrzy na Manu.
No nie, no dajesz w środek, to on nawet może sam na sam wyjść, jakby się udało.
Trzymasz piłkę dotąd i...
I zobacz, od ciebie nie ma nikogo, to wewnętrzną na wolne pole Szli, wiesz, i wchodzi.
Multum emocji, ale też można było po prostu od podszewki to wszystko zobaczyć i ja też wielokrotnie byłem zaskoczony, że na przykład myślałem, że ktoś będzie zdenerwowany, a tu jakaś porażka przeszła bez...
Rzeczywistość się przekłada jednak, nie?
Tak, no że jednak to trochę praca, nie pasja tylko. Dla mnie to było nie do wyobrażenia, że jesteś piłkarzem, to musisz kochać ten sport, musisz to wszystko robić z pasją.
Presja kibiców, oni tam ich konfrontują.
Tak, a to jednak to też jest troszeczkę normalne, ja to zrozumiałem, że to też jest praca, że to piłka nożna wcale nie jest najważniejsza.
O nie, to na pewno musimy wyciąć z tego programu.
No to robiąc...
Piłka jest najważniejsza.
<laughs> Jest najważniejsza.
Tylko piłka nożna.
Nie, no najważniejsze jest kino, więc jakby tu się chyba możemy zgodzić co do tego, przynajmniej roboczo. A jak właśnie filmy cię inspirują do tego? No bo każda ta historia, czy to jest o drużynie, czy o piłkarzu, musi mieć jakąś dramaturgię, prawda? Że się zaczyna od tego, że o, spadliśmy, a teraz musimy się wspiąć, albo o, jesteśmy na szczycie, nie wiadomo, co się wydarzy, czy utrzymamy. Kino lubi takie łuki, prawda? Różnych właśnie bohaterów, że trzeba to czasami trochę filmowo podciągnąć.
To się musi obejrzeć jednak, koniec końców.
To się musi jakoś obejrzeć, więc ciekawa jestem, jak ty to robisz. Czy sobie myślisz, ten będzie taki, a ten taki i obsadzasz ich trochę jak w fabule?
Właśnie w piłce nożnej jest troszeczkę inaczej, że nie możemy pewnych rzeczy zaplanować.
Mhm.
Bo na przykład w przypadku serialu Górnik Chłopcy z Zabrza było tak, że Lukas Podolski mógł przejąć klub, ale nie musiał.
Mhm.
Jak sezon się potoczy? Nie wiemy. Generalnie problem polega na tym, że można sobie coś zaplanować,
Co sezon przyniesie, nie wiadomo.
ale co sezon przyniesie, nie mamy zielonego pojęcia, więc to była taka operacja na żywym organizmie, na otwartym sercu, no bo
Dobrze, że to w Zabrzu. Akurat kardiologia blisko.
Zbigniew Religa był wielkim fanem Górnika Zabrze swoją drogą, więc tu się wszystko zgadza.
Proszę. Piotrze, jakbyś miał wybrać jakiś temat jeszcze, który byś chciał wyreżyserować,
Jeśli nie piłka, to co?
co byś wyreżyserował?
A jeśli nie piłka?
Może być piłka? Może nie musi. Może czas na dramat.
Ja chyba... Nie. Chyba bym...
Może fabuła?
Nie, absolutnie. Nie kaleczmy tego. Nie, jest dużo słabych filmów, więc nie dokładajmy kolejnego. Ja jestem dziennikarzem, więc raczej tylko filmy dokumentalne. Chyba wybrałbym, to też nie, jest niewygodny temat na pewno, ale korupcję w polskiej...
Taki lubimy najbardziej.
Korupcję w polskiej...
Piłkarski poker 2, 3, 5,
No,
Fryzjerstwo.
10?
Fryzjerstwo.
korupcję w polskiej piłce. Myślę, że to jest też mało było dokumentów na ten temat. Wydaje mi się, że to byłoby takie coś, czym mógłbym się zająć, ale nie planuję w najbliższej przyszłości.
Czekamy.
Nie
No to by było takie
Niestety.
zachęcałem, nie cię zachęcałem.
House of Cards tylko z piłką nożną, to by się oglądało.
Jak już robić dokumenty, to chyba właśnie takie, które faktycznie ten kij w mrowisko wbiją i trochę te karty otworzą.
Tak.
Więc no cóż, wydaje mi się, że teraz czekamy, aby te emocje były i na boisku, i w tym filmowym świecie, żeby jednak to szło tak ramię w ramię i oby ten nowy sezon był naprawdę dobry. Dzięki, Piotrze.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Witamy Was w naszym okienku. Mamy dla Was trochę letnich premier. Zaczniemy od filmu, który brzmi, jakby był filmem czyim?
Zdecydowanie Guya Ritchiego, a jest filmem Darrena Aronofsky'ego.
Oi! What are you doing, geezer?
Is that the best you can do? I've got to fly back to London.
I need you to take care of my cat.
I like cats.
I like dogs.
Hey, is Russ home?
Who are you? What's the baby, man?
Złodziej z przypadku, czyli opowieść o byłym bejsboliście, który ma zająć się kotem sąsiada i potem pojawiają się gangsterzy i brzmi to wszystko jak John Wick.
No, będzie krwawo, będzie szalenie, ale w rolach głównych Austin Butler, Zoe Kravitz, Matthew Smith, więc jest na co czekać.
I Bad Bunny na drugim planie to dla fanów rapu.
La pistola. Either I get what I want or my pistol talk for me.
A ja mam za to dokumencik i to w dodatku debiut Igi Lis, czyli Bałtyk. Historia o legendarnej Mieci z Łeby.
Zakład pogrzebowy Lulaj, że Lulaj. Wędzarnia u Mieci.
Tam będzie też się dużo działo. Co prawda nie wiem, czy ktoś wykradnie rybę jak w filmie Darrena Aronofsky'ego, ale jest na pewno dużo pięknego półwyspu.
Miecia pojechała do sanatorium odpocząć.
A, w środku sezonu do sanatorium?
Oczywiście, no tak.
A tak na poważnie?
Na poważnie pojechała tak.
Ja dzisiaj nie zasnę. Miecia wolne. Po 20 latach.
Słuchaj, a tak to żyjecie?
Wszystko jest sobie pod kontrolą, nie przejmuj się.
Miecia! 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 My nie przyjeżdżamy na zlot, my przyjeżdżamy do ciebie, ty.
Nie ma to jak nad morze, zawsze to miło. Na przykład kiedy masz konflikt w małżeństwie, możesz pojechać się pogodzić nad morzem. Tak staram się połączyć to z filmem Państwo Rose.
Bardzo umiejętnie.
Przede wszystkim to jest remake filmu Wojna Państwa Rose, filmu z lat 80., gdzie Kathleen Turner i Michael Douglas wojowali na śmierć i życie, a teraz Olivia Colman i Benedict Cumberbatch. Więc zobaczymy, czy to taki remake, który coś dopowiada, czy powtarza tę samą historię. Jestem bardzo ciekawa.
We are done.
I say when we're done.
I just want the house. I built it.
Oh, you're not having the house.
We want everything. And he walks out of here with his face still attached. Right, Bruno?
Wow.
You're a bottomless pit of need. You're just making me madder!
Co prawda naszego ukochanego Davida Lyncha nie ma już z nami, ale filmy zostały, filmy są. I Człowiek Słoń to kolejna propozycja, która trafia do dystrybucji. Opowieść trochę o nauce, trochę o przyjaźni, a na ekranie Anthony Hopkins i John Hurt, więc po prostu idźcie do kina.
Tęsknimy za mistrzem, ale na szczęście w kinie dalej możemy się z nim spotkać.
I na koniec też mamy mistrzowski film.
Kolejny dokument.
Olek kocha polskie dokumenty, proszę państwa.
Uwielbiam polskie dokumenty, ale na poważnie, to jest dokument, na który wszyscy czekamy, bo to jest pan Olbrychski, czyli Daniel Olbrychski. Dlaczego go kochasz?
Jejku, no ja go kocham za Kmicica, wiadomo, ale przede wszystkim Daniel Olbrychski kończy w tym roku 80 lat i ten film to trochę prezent dla niego.
To jest prezent dla niego, masa materiałów archiwalnych i przeciekawych rozmów z Krystyną Jandą, Krzysztofem Zanussim, a także Jerzym Hoffmanem, więc bardzo czekamy.
Ambicja, siła woli, zaparcie, ogromne zdyscyplinowanie.
Aktor musi stać w równowadze. Lewa noga w świadomości, druga w nieświadomości.
Przyjemność, przywilej, radość i ekscytacja. Mogę opowiedzieć o moich ulubionych rolach Daniela Olbrychskiego. Zacznę od skali mikro. Salt, czyli właściwie cameo, ale za to cameo w filmie z Angeliną Jolie, a to nie każdemu się zdarza. Myślę, że dla nas tutaj wszystkich zgromadzonych wspaniała wiadomość, pan Daniel w Hollywood. Nie zapomnimy nigdy o tej roli.
What's your name?
My name is Vasily Orlov.
Nothing. He doesn't exist.
Today, a Russian agent will travel to New York City to kill the president.
You can tell the rest of your story to one of my colleagues.
The name of the agent is Evelyn Salt.
My name is Evelyn Salt.
Then you are a Russian spy.
Kolejny film Wszystko na sprzedaż. To mój ulubiony film Andrzeja Wajdy, wspaniały film o robieniu kina, o dziedzictwie, ale też o narodzinach gwiazdy. I kiedy widzę tę ostatnią scenę, mały spoiler, kiedy pan Daniel biega z końmi po takim zaśnieżonym stepie, to po prostu moje serce eksploduje z miłości do tego aktora. I jeszcze jeden Wajda, czyli Wesele. No cóż, trudno o tym filmie nie opowiadać, kiedy to polska wcześniejsza odpowiedź na Klimaks Gaspara Noego. Film roztańczony, szalony, a do tego budujący i dekonstruujący mity narodowe. A Daniel Olbrychski w roli pana młodego miał wolną rękę, wygląda w tym filmie wspaniale i jest po prostu absolutnym geniuszem.
Ja to czuję, ja to słyszę. Kiedyś wszystko to napiszę.
Polskie science fiction to naprawdę rzadkie dobro, a film Gaga, chwała bohaterom Piotra Szulkina to coś, co naprawdę każdy powinien zobaczyć. Daniel Olbrychski pojawia się tutaj jako Scope i jest to rola, wierzcie mi, na miarę hollywoodzkich ról.
Dzień dobry. <clears throat> To jest napad.
To jest napad. Chcę tylko pieniędzy. Zachowujcie się spokojnie, to nic się wam nie stanie.
I na finał film może być tylko jeden, czyli film, który rządzi wszystkimi filmami. Potop Jerzego Hoffmana, Andrzej Kmicic i Sprawa Narodowa. Nikt nie chciał, żeby Daniel Olbrychski zagrał tę rolę, a dzisiaj nie wyobrażamy sobie przecież, że mógłby być to ktokolwiek inny.
No i cóż, panie Kuklinowski? Chciałeś się z Kmicicem równać, ty rzezimieszku, ty podłoto. Do jego kompanii należeć. Poznaj, że Kmicica.
I cóż, ja z tego miejsca życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Niech pan żyje 150 tysięcy lat.
Jako że na ekrany wchodzi najnowszy film Darrena Aronofsky'ego, czyli Złodziej z przypadku, to zróbmy sobie top 3 jego najlepszych filmów.
I want to know if I can take this seriously.
What do you need to take us seriously?
Na trzecim miejscu Zapaśnik i film, który wygląda jak dokument o upadku wrestlera, ale tak naprawdę jest swoistą elegią o przemijaniu. Kapitalny Mickey Rourke na pierwszym planie, dużo takiej ekranowej prawdy, duszne i wąskie kadry i opowieść trochę o tym, jaka jest cena karmienia własnego ego.
Well, I was wondering if I could get some more work.
All I got is weekends. Isn't that when you sit on other dudes' faces?
You have a daughter?
Oh, my daughter, she don't like me very much.
You should call her.
What do you want from me?
I'm an old, broken-down piece of meat, and I deserve to be all alone. I just don't want you to hate me.
Na drugim miejscu Czarny Łabędź i film, który to uwielbiane przez artystów piękno pokazuje tu w najbardziej brutalnej i ostrej formie. Jedno z ciekawszych ekranowych studium obsesji, Natalie Portman swoim Oscarem za tą rolę i koniecznie zwróćcie uwagę na to, kiedy i jak w tym filmie wykorzystane są lustra, bo Darren Aronofsky robi to niesamowicie precyzyjnie.
You sweet girl.
Feel my touch. Respond to it.
Someone's hot for teacher. I don't want to talk about that.
You really need to relax.
It's the role, isn't it? It's all this pressure. I knew it'd be too much. I knew it. What's she doing here? He made me your alternate.
The only person standing in your way is you.
I na pierwszym miejscu absolutny filmowy knockout, czyli Rekwiem dla snu. Jest to piorunująca destrukcja marzeń, iluzji i Darren Aronofsky, który rozbiera używki na czynniki pierwsze, pokazując, że to nie sama substancja często jest problemem, a te wszystkie mity, które wokół nich sobie budujemy. No innego zwycięzcy podium nie mogło być.
When are you coming home? Soon.
Moi drodzy, kończy się lato, nareszcie, więc czas, żeby trochę otworzyć ten premierowy i festiwalowy czas. Właśnie, przed nami już za chwilę Wenecja, trochę później Gdynia, no i premiery, na które też czekaliśmy. Zacznijmy od Wenecji, bo Jacku, będziesz tam.
Tak, będę w tym roku w Wenecji.
Zazdrość.
Na co czekamy w ogóle, jeśli chodzi o ten festiwal?
Tak, ja w Wenecji będę i będziemy też my jako aktualności, więc będzie odcinek na żywo z Wenecji, tam nagrywany. No ja powiem ci, że bardzo czekam na Wenecję, bo to jest taki fajny festiwal, który bierze tą klasykę, łączy z tym nowym i z tym komercyjnym i jakoś tak wydaje mi się, że najbardziej z tych wszystkich tych gigantów festiwalowych idzie z duchem czasu.
Tak, i jest przystępny. Tam się człowiek może poczuć dobrze. Festiwal w Cannes ma różne te swoje problemy. Czasami można się tam poczuć dziwnie. W Wenecji byłam 2 razy i szczerze mówiąc zazdroszczę wam, że jedziecie, bo tam jest wspaniale. Nie tylko jakby jeśli chodzi o kino, ale też o atmosferę. To, że właściwie na każdy film da się wejść, że ten festiwal ma taki splendor starego festiwalu, no ale masz takie poczucie, że dzisiaj idę na jakiś głęboki art house z Gruzji, a po południu mogę iść na film Smashing Machine, nie?
To jest super.
Więc jakby...
Tak.
Have you ever heard of the Ultimate Fighting Championship, the UFC?
That's the bloody thing they're trying to ban.
Na co czekamy tam w kontekście filmów?
No są fajne europejskie nazwiska, bo w ogóle Wenecję otwiera Sorrentino. Potem mamy chociażby Luca Guadagnino z After the Hunt, czyli taki trochę obraz cancel culture, Julia
Czy jest ekscytacja? Jest
Tak,
Roberts u niego pierwszy
ekscytacja?
Julia Roberts chce mieć swoje Tar.
raz. Tak, <laughs> ewidentnie.
Tak, Cate Blanchett miała tę wspaniałą rolę w takim cancel culture, a teraz właśnie ona przejmuje.
Tak. No i też, ale to prawda, akurat wygląda podobnie.
Wygląda podobnie nawet.
You tend to choose people because they worship you, not because of any actual merit on their part.
Maggie is brilliant.
Is she? Does she just think you're brilliant? Hank's continued obsession.
We're friends. Always will be.
Lanthimos wraca swoją Bugonią. Znowu Emma Stone i Plemons.
A czy to będzie bardziej Kind of Kindness, czy Poor Things?
Ja bym chciał, żeby to bardziej Poor Things niż Kind of
Ale raczej będzie
Tak,
Kindness.
Kind of Kindness.
to będzie bardziej Kind of Kindness.
<laughs>
The workers gather pollen for the queen.
Good morning, Corey. Good morning, Michelle.
But the bees, they're dying. And that's the way they planned it. To make us the same as the bees.
Let's go again.
Mówiliście o Kate, ona też zresztą będzie z filmem, w którym gra Father, Mother, Sister, Brother Jima Jarmuscha.
Tak.
<laughs> Jak to pięknie na jednym po prostu wdechu powiedziałeś.
Tak, na jednym wdechu. <laughs> Wszystkie funkcje rodzinne wymienione.
Tak, te nazwiska się tam pojawiają. Jest jeszcze, jejku, Kathryn Bigelow na przykład.
Wraca. To jest piękny powrót.
Jej filmy to zawsze jest duże wydarzenie. Ja bardzo lubię tę reżyserkę.
No, tak.
Jeśli nie znacie Dziwnych Dni, to naprawdę warto do tego filmu się cofnąć.
Tylko Hurt Locker.
Tylko, Nie, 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 nie tylko, <laughs> nie tylko Hurt
Absolutnie nie tylko, absolutnie nie tylko.
Ja też się cieszę, że oni sięgają po tego Netflixa, że Guillermo del Toro będzie ze swoim Frankensteinem.
Locker. Tych Frankensteinów to w ogóle w przyszłości czeka na nas sporo, nie?
Trzech chyba będzie.
Tak,
Bo przecież...
A czy czekacie najbardziej właśnie na ten Guillermo?
dużo.
Nie, Eggers.
Eggers.
No, Eggers tak, aczkolwiek uważam, że jednak ten pomysł w takiej trochę baśniowej wersji zrobienia Frankensteina i jeszcze wzięcie takiego rozebrania z tej atrakcyjności Jacoba Elordi i wsadzenia go w rolę, gdzie już zupełnie nie może grać swoim ciałem czy twarzą.
Eggers. Mhm. I nie będzie chodził z torebką, bo to jest zupełnie...
Tak, gdzie nie będzie już tutaj Bottega Veneta na ramieniu.
Tak. Ja ci też życzę, żebyś poszedł na wyspę VR-ową, bo tam w takim starym szpitalu, trochę oddalone od brzegu Lido, jest wyspa, gdzie jest prezentowane naprawdę creme de la creme światowego VR-u.
O!
I te doświadczenia, aż mam ciarki, jak sobie to wspominam, bo to było, no serio, jakby nie są udawane, bo takie przeżycia, bo to nawet nie jest tylko VR, ale też poszerzona rzeczywistość z aktorami.
Widzę to.
Byłam na jednym takim, gdzie było i jedzenie, i picie, i ty jesteś w tym świecie i jakby doznajesz wszystkimi zmysłami. No idź, naprawdę, w imię moje.
Już skupiłaś mnie na momencie stary szpital.
Pamiętaj, nie tylko filmy.
In seeking life, I created death.
Czy jest to dla was istotne, żeby oglądać filmy wcześniej niż wszyscy inni?
Nie. Już nie.
Ja chyba jeszcze tak.
Mhm.
Że chyba jestem na tym etapie, że jednak... Też, wiesz co, może to jest trochę ten pęd, że jednak zależy mi, żeby szybciej z tym wychodzić, bo potem jednak jest nagromadzenie tych premier w jednym tygodniu i chciałby się wszystko skomentować, o wszystkim powiedzieć, to się realnie nie da.
Czemu jeszcze tak? No tak, bo chcesz tak, do odbiorców dotrzeć. Mhm.
A
Mhm.
Okej.
tak, też ja jestem też tym typem osoby, że nie jestem w stanie obejrzeć i nagrać czy napisać czegoś godzinę później. Ja potrzebuję tej doby na przetworzenie,
Jasne.
Przetrawienie.
przespanie się z tym.
Ja mam trochę inaczej już, może to też wynika z jakiegoś długiego czasu oglądania i tej takiej właśnie potrzeby zjedzenia zupy przed wszystkimi, która mi towarzyszyła w kinie przez wiele lat.
Mhm.
A teraz mam tak, że filmy z Cannes czy filmy z Wenecji trafiają do nas i tak pół roku później.
No właśnie.
No chociażby nowy film Joachima Triera będzie gdzieś na wczesną wiosnę w okolicy Oscarów, więc ja wolę przeżyć to razem z widzami i wtedy mieć
Tak.
Mhm.
szerszą platformę do rozmowy, przede wszystkim, nie wiem, w kinie, kiedy się możemy spotkać i pogadać o tym. To mi bardziej już na tym zależy, żeby ten czas nie jest już taki ważny.
Tak, i właśnie widzisz też te oceny wcześniejsze krytyków i one też cię nastawiają czasami jakoś, ale to
Ach, to temat na inny odcinek, wierzysz, że
Dokładnie. Nie patrzmy na oceny krytyków.
otworzymy to kiedyś. Tak.
nie patrzymy na oceny krytyków, nie?
Powiedziała grupa krytyków.
Patrzę na wasze oceny. <laughs> No właśnie, a jakie oceny będą po Gdyni?
<laughs> A ja na wasze, nie, no jakby bez sensu. Wszystkie możliwe od 1 do 10. Gdynia 50. edycja, to jakby na złoto. Wszyscy tam będą chyba na złoto i na diamentowo
Ja
Blicht i blask.
i blicht.
ubieram złoty garnitur.
Ja mam złote buty, złotą sukienkę chyba wezmę, tak, bo będę tam prowadziła spotkania z twórcami w
Naprawdę.
Mhm.
tym roku również. I to jest akurat super, że w Gdyni można oglądać nie tylko filmy, ale też jak dojrzewają twórcy, bo pokolenia twórców, którzy przewinęli się chociażby przez krótki metraż, którzy później trafiają do konkursu głównego albo do tego konkursu właśnie dla trochę bardziej kina z pazurem, nazwijmy to tak, bo tam nazwa się zmienia ciągle, więc takie trochę bardziej niezależne, dziwne,
Mhm. Pulsuje.
Mhm.
mikrobudżetowe kino. To widać, jak ci twórcy nie wiem, ostrzą swoje narzędzia, jak się zmieniają ich pomysły na historię. No i nie wiem, to, że w konkursie głównym jest Kordian Kądziela ze swoim larpem, czy Emi Buchwald z Nie ma duchów w domu na Dobrej.
No dobrej, długi tytuł, ale swoją drogą czekam bardzo na ten film.
<laughs> Tak, długi tytuł. Ja też.
Ale za to mamy też trochę starej szkoły, czyli właśnie Agnieszka Holland, będzie też Smarzowski,
Tam to się właśnie fajnie rozwija też takie strony. No tak, ale wszyscy chcemy obejrzeć Zamach na papieża.
No tak.
Umówmy się, że to jest film, na który czekamy.
Pasikowski, no i Chopin, Chopin.
Je rentre dans la maison, je m'assois au piano et je commence à jouer. Et en jouant, de nouveau je cours. Putain de Paris!
No ale tak, ta 50. edycja to będzie chyba duże przeżycie dla wszystkich pod wieloma względami.
Mhm.
No a filmy, ja się na przykład cieszę, że kiedy sobie zobaczyłam nominacje do nagrody, czyli wszystkie aktorki, które występują w filmach konkursowych, to 90% z nich to były bardzo młode aktorki w tym roku. I to jest jakoś też ciekawe, że to są młodzi twórcy, więc też jest odświeżenie, że kochamy wszyscy Adama Woronowicza, ale jakby fajnie, że są też inne nazwiska.
Świeżo. Super, że robi miejsce dla kolejnych.
Że jednak fajnie, że Gdynia trochę się zwraca może w tym roku bardziej ku debiutantom, ku właśnie młodym aktorom, aktorkom.
Mhm. I też w takim obrazie historii o młodych, to, że mamy Światłoczułą, to, że mamy właśnie film Emi Buchwald, to jest super, bo my ciągle mamy za mało historii od młodych dla młodych.
Tak. Tak.
Jakby nie udawajmy, że starsze pokolenie dokładnie zna te problemy i jakby potrafi tak bardzo empatycznie wejść w ten świat.
To prawda.
No nie, dajmy to ludziom, którzy faktycznie są na tym etapie.
Czyli cokolwiek byśmy nie powiedzieli o Gdyni, jest tam dużo dla nas.
Tak, fajnie, że to się dzieje.
Jest po prostu bardzo szeroka gama tego, czego możemy spróbować, co możemy obejrzeć. No i przede wszystkim polskiego kina, z którym czasami mamy problem.
Tak, no a potem... Tak, a potem ruszamy oczywiście do kina na Paula Thomasa Andersona, <laughs> jak tylko Gdynia się skończy, bo
Tak.
No powiem szczerze, to jest najbardziej moja oczekiwana premiera tego roku, czyli Jedna bitwa po drugiej z Leonardo DiCaprio, Paula Thomasa Andersona kocham.
jego film już lada moment.
Ale w ogóle ten miks, jakby DiCaprio i Paul Thomas Anderson w duecie, to naprawdę...
To musiało się wydarzyć.
Nikt tak jak PTA nie wyciąga tego kunsztu aktorskiego po prostu z każdego, kto z nim pracuje, chociaż po teaserach mam stres.
Paul, what's going on? I need a weapon, man. All you got is goddamn nunchucks here. You know where I can get a gun?
Ale może to za dużo
Ale to
Nie patrzmy na teasery.
oczekiwania. Może to za dużo oczekiwania.
dobrze, to dobrze. Nie patrzymy na teasery, nie czytamy pierwszych recenzji, po prostu idziemy do kina jesień z Paulem Thomasem Andersonem, a tymczasem baw się dobrze w Wenecji.
Będę.
A my się bawimy dobrze w Gdyni.
Bawmy się dobrze w Gdyni. <laughs> Do zobaczenia.